Nie można pominąć udziału pewnego Polaka, porucznika, nawigatora Włodzimierza Kolanowskiego, który dowodził grupą przygotowującą mapy, a także przygotowywał wejścia do tuneli. Wraz z Anglikiem Desmondem Plunkettem kierował grupą, która wykonała ponad trzy tysiące map niezbędnych do planowanej ucieczki. Był on pierwowzorem postaci Danego Welińskiego z filmu Wielka Ucieczka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, zagranego przez Charlesa Bronsona. Niestety Kolanowski znalazł się we wspomnianej grupie pięćdziesięciu straconych jeńców. Prawdopodobnie wraz z towarzyszami został przewieziony do Zgorzelca, gdzie osobiście przesłuchiwał go Wilhelm Scharpwinkel, szef wrocławskiego gestapo. Po przesłuchaniu wraz z ośmioma innymi jeńcami mieli zostać przewiezieni z powrotem do Żagania. Siedem kilometrów przed Iłową Scharpwinkel z podwładnymi rozstrzelał jeńców przy rzekomej próbie ucieczki i aby zatrzeć ślady, zwłoki spalono w krematorium w Legnicy. Urny przewieziono do Żagania, gdzie więźniowie Stalagu Luft zbudowali dla nich mauzoleum. Taka to smutna jest, y, rola Polaka w tej całej ucieczce. Dowiedz się więcej z podcastu.